Witajcie! Zapraszam dzisiaj na unboxing zestaw figurek bitewnych z Pokemonów, których mamy tutaj 8 sztuk. Proszę bardzo. Figurki te są firmy Jazwares i one również w niektórych przypadkach pasują do takiego pasa z takimi pokeballami, którego pokazywałem na innym filmie. Możecie sobie zerknąć na mój kanał i też zobaczyć. Ale z tego co widzę, to chyba nie wszystkie będą pasować i zaraz sprawdzimy, które. Zanim otworzymy jeszcze ten zestaw, zobaczmy w ogóle, jakie Pokemony mamy tutaj w środku. Jest Jigglypuff, jest Cubone, są startery z Galaru, jest Magikarp, Pikachu oraz Vaporeon. Ogólnie tutaj z tyłu na odwrocie opakowania możemy zobaczyć jeszcze inne zestawy figurek, które są dostępne w sprzedaży, jak na przykład chociażby Umbreon i Espeon oraz inne zestawy z tymi Pokeballami, czyli Pokeball plus figurka, która jest do tego pasa, który można sobie przypiąć. No dobrze, to teraz możemy zobaczyć, co tutaj jest w środku, jak wyglądają te wszystkie figurki. Proszę bardzo, bardzo ładnie spakowane. One są wszystkie zabezpieczone, żeby podczas transportu nie przemieszczały się i nie niszczyły się. Widzę, że tutaj jest bardzo drobna ulotka informacyjna. Zanim dorwiemy się do figurek, zobaczmy, czy jest tutaj jakaś instrukcja, czy po prostu reklamówki pokazujące jeszcze inne figurki, które mogą być dostępne w zestawach i można sobie je dokupić. I tak jest, proszę bardzo. Mniej więcej podobnie co na odwrocie opakowania. Inne jeszcze zestawy, które można dokupić do całości. No i cóż my tu mamy? Zacznijmy może od tego Magikarpia, który widzę, że jest nawet na podstawce. O! Podstawka, jak widać, składa się z dwóch części. Jest zwykły Magikarp, któremu rusza się ogon i który ma takie lekko, z takiego lekko gumowego materiału ma płetwy, więc spokojnie tutaj się nic nie urwie, można spokojnie te płetwy łapać. I on może leżeć na przykład na dłoni, ale może też, ma tutaj podstawkę i może też na tej podstawce być przyczepiony. Na przykład zróbmy to w ten sposób. I on może, proszę bardzo, na tej podstawce stać. Możemy go wziąć nawet i... O, przesuńmy. O. Proszę bardzo, może być to. Oprócz tego drugą dużą figurką jest tutaj Vaporeon. Wyszedł. Proszę bardzo. Jest Vaporeon, któremu ruszają się, proszę bardzo, tylne łapki, przednie również. Czyli można spokojnie ustawić go w jakiejś pozycji, a można siedzącej? O, prawie, prawie. Natomiast co jest ważne, Vaporeon niestety chyba nie zmieści nam się dokładnie do tego Pokebola, który jest w zestawie. Szkoda.
Mamy już dwójkę. Oprócz tego w zestawie mamy na przykład Pikachu. Dokładnie. Jest Pikachu. I Pikachu jest bardzo podobny do tego innego Pikacha, który jest dostępny w pierwszym zestawie. Proszę bardzo. Tak wyglądał ten, który był w zestawie z pasem, a ten jest w zestawie z figurkami. I on spokojnie już mieści się do tego przygotowanego wcześniej Pokebola. Tutaj wydaje mi się, że już wszystkie te Pokemony z górnej części będą się mieściły. Więc jest Pikachu, proszę bardzo, uśmiechnięty z łapką w górze. Jemu się tutaj niestety główka nie rusza. Mamy jeszcze Jigglypuffa. Myślę, że do wyciągnięcia Jigglypuffa może być potrzebny rodzic. Ale tak, jest i Jigglypuff. Mamy jeszcze Cubona. Cubone, który chyba też się mieści do tego Pokebola, dokładnie. Też się mieści. Na szczęście te wychodzą dosyć łatwo. Mamy jednego, drugi i Grookey. I teraz jak widzicie, to jest dosyć pokaźna kolekcja, która nie tylko wygląda dobrze, ponieważ zobaczcie, oni są bardzo dobrze zrobieni. Ładnie wyglądają te wszystkie nadruki na ich twarzach. To są figurki, które są zrobione oczywiście z tworzyw sztucznych, więc raczej nic wielkiego nie powinno się stać z nimi. Natomiast zdecydowanie, jeżeli chodzi o ich jakość, to spokojnie można się chwalić nimi i wykorzystywać do walk i do zabawy. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tych figurek oraz tego zestawu, dawajcie znać w komentarzach, na spokojnie postaram się odpowiedzieć na wszystkie z nich. Wejdźcie również na stronę www.pokemonwaw.pl, link znajduje się w opisie, w którym opisuję te wszystkie zestawy oraz inne <laughs> zabawki Pokemon, które są dostępne w sklepach w Polsce. Trzymajcie się, pa!